Cześć, nazywam się Michał Mikulski. Dzisiaj na gościnnych występach w ścigacz kropka p l. W sumie z bardzo ciekawej okazji, bo wybraliśmy się na światową premierę, premierę nowego modelu Harley'a. Ten model, oto on, Harley-Davidson Nightster. Totalna rewolucja. Do tej pory te modele Sportstery to były takie modele wejściowe do rodziny Harley'a. Bardzo proste motocykle, chłodzone powietrzem. Chyba takim najniższym modelem był Iron osiem osiem trzy. Często wybierane właśnie przez osoby, które lubią prostotę i, i, i takie cofnięcie się w czasie. Tego modelu oczywiście już nie ma. I teraz nowością jest cała rodzina Sportsterów. Zaczęła się od modelu Sportster S, a teraz jakby kolejna edycja na tej samej platformie, czyli Harley-Davidson Nightster. To teraz dla osób, które nie chcą doczekać do końca i chcą y, poznać odpowiedź, czy ten motocykl jest warty uwagi, y, taka bardzo enigmatyczna odpowiedź i tak, i nie. W ogóle po co Harley'owi ten motocykl w gamie i y, co spowodowało, że on jakkolwiek powstał? Ten motocykl to jest taka fura dla osób, które w ogóle nie są zdecydowane na Harley'a. On się nie prowadzi jak Harley, yy, wprawdzie wygląda jak Harley, ale wszystko, co z tym motocyklem jest związane, jest daleko od tego, co znacie, yy, zwłaszcza z, ze starym Sportsterem, ale nawet daleko od tego, co, co można było już słyszeć na temat Sportstera S. Zaprezentowany w zeszłym roku Sportster S, taki mięsisty, wypasiony, z silnikiem tysiąc dwieście pięćdziesiąt, też chłodzony e, cieczą, chyba sto dwadzieścia jeden koni. No to taki muscle bike, drogi, ciężki e, i nadal powiedziałbym, że klientem tego motocykla jest osoba, która siedzi w tej e, Harley'owej marce. A Nightster to zupełnie coś innego. To jest taki motocykl dla osoby, która chce mieć Harley'a, ale tak nie do końca jej pasuje to, że one tak trzepoczą, że wibrują, że się grzeją. Więc chce mieć nowoczesny motocykl ze znakiem, z logiem Harley'a na zbiorniku. To jest Harley, który ma być odpowiedzią dla, czy konkurencją dla motocykli japońskich i europejskich, który jest Harley'em ze znaczka, ale tak naprawdę nie jest Harley'em. No i to rodzi kilka problemów i kilka plusów, więc zaczniemy sobie od plusów i one wynikają głównie z konstrukcji tego motocykla, więc co tutaj się znajduje w specyfikacji technicznej. Silnik to jednostka Revolution, właśnie znana z Pan Ameryki ze Sportstera S. Silnik jest elementem nośnym, więc mamy taką szczątkową ramę z przodu, mamy dokręcony do silnika subframe. Dużą różnicą w, tym, w tej jednostce napędowej jest to, że ona ma pojemność dziewięćset pięćdziesiąt, dziewięćset siedemdziesiąt pięć centymetrów sześciennych, więc sporo mniej niż w dwóch wcześniej wymienionych motocyklach. Ma zmienne fazy rozrządu, ale tylko na zaworach ssących i generuje dokładnie dziewięćdziesiąt koni. To celowy zabieg, ten motocykl miał być taki w miarę przystępny dla każdego, nie za mocny, no i generalnie miał być też dużo tańszy i lżejszy.
I wake up today, it's a beautiful day. Like the sunshine somehow removing the pain.
Niezłym bajerem jest też to, że w odróżnieniu od tych takich oldschoolowych Sportsterów, gdzie był tam zbiornik paliwa wielkości zapalniczki, e, gdzieś tu przymocowany po prostu jakiś stary, e, klekoczący silnik, e, to tutaj jest wszystko nowoczesne, bym nawet powiedział, że dosyć rewolucyjne, jak nie tylko na Harley'a, jak nawet na rozwiązania w tym segmencie. To nie jest zbiornik paliwa, to jest airbox. Zbiornik paliwa poprowadzony jest tutaj. Ten zbiornik paliwa jest bardzo nisko, zresztą jak sobie tutaj zauważycie, on jest praktycznie poniżej linii yy, wydechu. Tankuje się ten motocykl ściągając fotel, yy, tu się leje paliwo. Dzięki temu i zaoszczędzono sporo na masie i mocno obniżono środek ciężkości, to czuć. Kolejną nowością jest to, że ten motocykl ma kontrolę trakcji i trzy zmienne tryby jazdy, tryb sport, yy, tryb yy, taki normalny i tryb rain. No i na koniec dochodzimy do tego, że on jest sporo lżejszy. Nie będę teraz ściemniał i z głowy sobie przypominał, ile waży. Możecie to sobie sprawdzić, klikając w link poniżej, gdzie przeczytacie całą recenzję. Ale jest on spo-, sporo lżejszy i no w porównaniu do starych Sportsterów to jest niebo a ziemia. To w ogóle jest inny, inny świat i, i tamte Sportstery to był jakiś osiemnasty wiek. Ten motocykl świetnie się prowadzi. Jeździliśmy dzisiaj po bardzo krętych hiszpańskich drogach i naprawdę zrobiło to wrażenie na wszystkich. I nawet do tego przycierania podnóżkami, co w Harley'ach do tej pory było bardzo łatwe, zajmowało to dużo czasu, więc i prześwit, i całkiem nieźle pracujące zawieszenie, wprawdzie bez regulacji z przodu, ale nadal całkiem nieźle pracujące zawieszenie. I nawet ta jedna tarcza hamulcowa z przodu z regulowaną klamką, wszystko to dawało radę i było czymś, czego się nie spodziewałem. No ale, tu się pojawia ale, takie dosyć duże, bo to jest nowoczesny motocykl, bardzo moim zdaniem zbliżony do Hondy Rebel tysiąc sto, może troszkę do y, Bolta, Yamaha Bolt dziewięćset pięćdziesiąt, on się chyba X S R też nazywał, y, nie, to był Bolt. Więc to, to jest ten y, segment, y, tylko nadal mamy tu znaczek, znaczek Harley'a na zbiorniku i czy ten Harley to jest prawdziwy Harley? No i dla mnie trochę nie, nie będę Wam ściemniał, ja y, lubię motocykle Harley'a właśnie za to, że są takie ciosane y, i że grzeją y, łydkę od środka i że są ciężkie i furczą i że trochę nie skręcają, trochę nie hamują. To jest ta cała przyjemność posiadania Harley'a. Jeżeli ktoś mówi o tym Harley'owym feelingu, to to jest to. A tutaj tego nie ma. I jakby ja rozumiem, że Harley musi docierać do nowych y, grup odbiorców, to wszystko ma sens, ale w motocyklu, który kosztuje ponad piętnaście tysięcy euro, więc myślę, że na polskim rynku około siedemdziesiąt tysięcy złotych, y, który ma być takim, powiedzmy, zapoznaniem się z marką, ma być czymś łatwo dostępnym, łatwym w prowadzeniu, no to, no nie wiem, dla mnie y, to trochę się nie klei kupy.
It's in my head though.
Na pewno co się klei kupy, to pojechanie do salonu Harley'a i przejechanie się. Zresztą nie tylko nowym Nightsterem, warto spróbować Sportstera S, warto spróbować Pan Ameryki, ale jeżeli macie prawo jazdy kategorii A, Harley co roku organizuje takie duże tury, gdzie tam mają kilka modeli, można się zapisać. To w ogóle nic nie kosztuje, po prostu wystarczy się w, przez stronę Harley Davidson kropka p l zapisać i przejechać. To ja bym proponował Wam przy-, przejechać się modelem na przykład Lowriderem S, albo Lowriderem S T, albo Street Glide'em. To są motocykle, które są Harley'em i no nie będę ukrywał, że jeżeli ktoś chce mieć Harley'a, to powinien mieć takiego dużego.
It's in my head though.
Więc ja zachęcam sto procent pojechać, sprawdzić samemu. Jak się przejdziecie, to też napiszcie do nas, czy na, na ścigaczu, jak Wam się podobało i porównajcie sobie tego Harley'a z jakimś takim klasycznym grubasem, na przykład z Lowriderem S, z Street Glide'em, z Road Glide'em i zobaczcie, czy to, co mówię, ma sens i czy czujecie taki Harley'owy duch w tym motocyklu, a w tamtych. Dzięki wielkie, mam nadzieję, że ten film trochę Wam rozjaśnił. Zachęcam też do kliknięcia na dole, będzie link do recenzji, gdzie więcej specyfikacji i może już takie bardziej złożone myśli, bo to wszystko na gorąco. No i do zobaczenia następnym razem. Hej!
Money make the world go round. Money make these hoes go down. I swear it's ridiculous. My friends turning into foes now. I guess we just grown folks now. Damn, it's ridiculous.